Chodź tu.
O yeah. Ale masz duże czoło. Jak tak kucasz, to ci wychodzi za włosy.
<laughs> Mam duże czoło?
<laughs> No jak kucasz, to ci za włosy wychodzi. <laughs>
<laughs> Mam niewymiarowe czoło. <laughs>
Nie wierzę, dobra, dobra, czekaj. <clears throat> Ogarnę. Cześć, witajcie moi drodzy, jestem Halmen, a ze mną jest Cichy Wuj.
Siemaneczko!
Jesteśmy na serwerze Minecraft od dupy strony! <laughs>
Tak!
Crafting Agulara. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Tak. Dalej, Halmen, przedstaw swoim widzom, co dzisiaj, kurwa, noc się robi. <laughs>
Oj tam! W ogóle mam inny skin, jakbyście zauważyli. Zrobię sobie normalnego skina. I za niedługo będę miał premium, może. Cichy mi chce kupić.
Może. Wiecie, Halmen zrobi napad na Minecraft.net i okradnie ich z gift code'ów innych.
Właśnie. I wszyscy mi dadzą moje gift kody teraz. Kupiłem ich aż 0.
No.
A czy 0 minus plus 0.
Ej, czekaj, czekaj, Halmen, poczekaj, wyczaruję dzień, okej?
Dobrze. Ja je zamykam oczy. Zamykajcie oczy.
Myk, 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 myk! Bang, bang!
Pyk! To był taki przełącznik, byście nie widzieli, dobra.
Nowy dzień.
Idziemy dalej. A więc tak, to jest spawn, taki ogólny spawn.
Ale nie, czekaj, czekaj, bo nie powiedziałeś, co będziesz robić. Bo najpierw ich wprowadzimy do.
A, w tym odcinku budujemy domek! Budujemy domek tutaj!
Ale zanim zbudujemy domek!
Będziemy oprowadzać was po serwerze Minecraft.
A zanim was oprowadzimy?
Opowiemy?
Żarci!
Oh yeah!
Ej, ja mam dobry kawał.
Dawaj, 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 dawaj.
Patrz, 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 patrz. Co biegnie po ścianie? Od razu mówię, że taki z elementem rasizmu, jak zwykle.
<clears throat>
A, autosaving.
Nie, nie rób tak, by ci czoło wychodzi.
Co biegnie... <laughs> Znowu mi czoło wychodzi.
No wcześniej ci wyszło w basenie.
Cicho, nie patrz na moje czoło. Co biegnie po ścianie i zabija Żydów? Instalacja gazowa.
Mucha. Dobre!
Teraz się śmiej!
<laughs> Dobre, stary.
Je, oglądalność wzrosła o 30%.
Wow.
No dobra, dobra, nie marnujmy czasu. Oprowadźmy twoich widzów po... Patrz, ktoś się buduje na tym wzgórku, tego wcześniej nie było.
No, właśnie nie widziałem. No, dobrze, dobrze.
Patrz jakie byszczaki, patrz jakie byszczaki.
A więc tak, czytam tabliczki. Komenda zaklinanie skrzyn, C private.
A, no leteryzaty.
Czyli tu mam C private, czy nie mogłem się do skrzynki wkraść. Minecraft jest na 1.7.2 chyba, tak dobrze mówię?
Nie, 1.7.3 chyba.
Nie wiem, ale 1.7, ogólnie 1.7.
Ale to jest najlepszy update, jaki wyszedł, ja nadal to utrzymuję.
I są komendy spawn, jest komenda spawn w serwerze Minecraft od tyłu, czyli od dupy strony. Kordy spawnu tutaj macie i to w sumie wszystko, takie całe zasady serwera, nie możemy grifować ani takich rzeczy, co nie?
Nie możemy nic cheatować, na przykład złota.
Na przykład on jest tym strasznym panem na serwerze, który może banować.
<laughs> No dokładnie, zbanować cię?
Nie, nie dzięki.
A więc, lecimy dalej, moi drodzy.
O kurde, zestakowałem, znaczy chciałem spawnąć jednego diamenta, zespawnowałem sobie 64.
Brawo.
Ej, masz zapalarkę, trzeba to zniszczyć.
Nie mam zapalary.
To kit, wyrzucimy to gdzieś po drodze.
Do wody, zarośnie.
No, to będzie, wiesz, taki zatopiony skarb. Angular mnie zabije, jak się dowie, że takie rzeczy tutaj odwalam tutaj.
<laughs>
<laughs>
Dobra, lecimy dalej do mojej hacjendy, moi drodzy. Moja hacjenda jest daleko troszkę i dostałem prywatną wyspę, nie chwaląc się.
Tak, już nie powiemy, kto ją mu przydzielił.
Właśnie. Bucht, cichy
Ten taki, co lubi diamenty spawnować.
to wuj.
Ciam. <laughs> Już jeden poszedł.
Powiedziałbym, że PSP to Kornel, ale zaczęli mnie hejtować. A szczególnie Kornel.
No, no. Nie, PSP nie jesteś Kornelem.
No.
<laughs> Ani trochę.
W ogóle.
O matko. A wiesz, żeby cię zabił, jakby obejrzał ten odcinek?
Wiem.
Ej, czekaj, to?
<laughs> Narażam się.
W sumie ta chatka to już tutaj stoi od bardzo dawna, a nic się z niej nie zmienia. Nie zmienia się w niej tutaj.
Moje <laughs> wygładzone pole wygląda ładniej od tej chatki.
Słucham?
Dobrze, a więc idziemy najpierw do domku Cichego to wuj i Angulara i bodajże jeszcze kogo?
Rok. Rok jeszcze znaczy tam.
Roxa. Roxa.
A masz samochody?
Roxa Coxa.
Znowu się...
Nie mam
Jak tam popłynie?
Właśnie nie wziąłem Ferrari.
Chcesz na statku?
A, no to spróbuj coś zrobić. Nie wziąłem Ferrari, sorry.
Czekaj, najpierw wykopię... Zrobimy zakopany skarb. Na to.
Dobrze.
Patrz. Myk. Myk. O. I wrzucimy tam... 5 sobie zostawię.
<laughs>
<laughs> Nie wiesz co, bo ogólnie...
Ja tak przypadkiem będę szedł, odkopię to i O Boże, stary, patrz, zebrałem.
Ojeju, jeju, jeju.
O Boże. <laughs> Czekaj, dobra, nie, zostawiam zakopany skarb. Ciekawe, czy zdążę to wrzucić, ktoś to weźmie.
Nie, nikt tego nie weźmie. Wyrzuć wszystko.
No wrzuciłem wszystko, zobacz na odcinku.
No to uwierzę ci, znaczy ufam ci na ten. O, zobacz skrzynki, możesz ją otworzyć, nie możesz, nie?
Nie mogę, ty możesz.
A ja mogę. Ale nie, już nie będę nadużywać komend admina, nie jestem taki chamski.
Łaps.
Ale wiesz, co ci zrobię? Bo ogólnie nasza ekipa zawsze nosi, znaczy Jarox i Angular zawsze nosimy sobie takie, wiesz, diamondowe czapeczki, o. Że, patrz, masz teraz, to jest twój kask. Masz go nosić. No zakładaj go.
Ubieram mój kask.
Je! No, wyglądasz, no człowieku, plus 10 do wojowniczości. Przy okazji mam nawet drewno, więc możemy zrobić nowe łódeczki. Myk, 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 myk.
No. To jest dużo zombie, powiem ci szczerze.
Powiedz sobie. Ej, wiesz co? Bo wiesz co, ogólnie będziemy płynąć tędy.
No.
To skorzystając z sytuacji, że to jest taka trochę morska przygoda, to może zaśpiewamy jakieś szanty. Co ty na to?
Dobrze, dobrze.
A jestem w tym
Witajcie nam dziś, hiszpańskie dziewczyny.
Bang, masz ten.
Bang, bang!
Właśnie, dzisiaj jeszcze nie padło słowo bang.
Gdzie mój car?
Trzeba...
Where is my car? Man, where is my car?
In the water. <laughs>
<laughs> What the fuck? O, podwodny widzę taki. Szałowo.
Zrobiłem ci ubota. <laughs> Masz łódź podwodną.
Dzięki.
Ej, to ja właśnie znam szanta takiego, patrz. Uwaga, śpiewam.
O.
Płynie rzeką rower wodny, płynie rzeką rower wodny, jak przypierdolimy, to będzie podwodny.
Hej! Teraz wszyscy w komentarzach piszą hej!
Dobra, poszedł bosman obrać pyry, lecz połamał sobie giry, jakby tego było mało, to mu nogi ujebało.
Hej!
Kurwa, jak to szło dalej?
Hej ho, kolejkę nalej, hej ho.
<laughs> Czekaj, jak to... O, wiem, hej tam głębi korytarza, bosman gwałci marynarza, czy go zgwałcił, czy nie zgwałcił, odbyt mu zniekształci.
Ty.
Ej, popłyńmy tędy, to droga.
Źle, źle płyniemy, źle płyniemy.
Ale dobrze płyniemy, chodź, chodź tu. Ja dobrze, ja znam tą drogę.
Ja dobrze, dobrze.
Ja tu jestem stałym bywalcem tego serwera, ja tu...
Ja tu je Bosman.
<laughs> No właśnie jestem bosmanem, ty jesteś majtkiem.
Majtkiem.
Ej, weźmy do któregoś odcinka jeszcze w Angulara skołujmy i zróbmy tak na odcinku niedaleko naszej wysepki, którą zaraz widzowie ujrzą, jak taki jachcik, to już w ogóle będzie taki piracki.
Jachcik. I to nie wiem, czemu mi to rozwala jachcik. Jachcik.
Co się bawi w słowie jachcik?
Nie wiem, rozwala mi tak przez jachcik.
Jachcik, ale dopływamy do naszej hawajskiej wysepki, czekaj.
Jachcik. Sorry za tą widoczność ludziska, ale jakoś tak wyszło, że nie mam Optifine'a.
<laughs> Oj, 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 oj.
Uwaga, parking! Parking!
Ach, czekaj! Ach, jak na TVN Turbo widziałeś?
Aj, stary, ale ty masz...
Bang.
Bang, bang!
No i znowu odjechał.
O, widział, patrz.
Znowu straż miejska mnie dojebie, ciebie też.
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra, niech one tam gdzieś leżą. No więc, czekaj, czekaj, tak jak zawsze w MTV Clips.
O, teraz ci wystaje takie górne czoło.
Znowu mi wystaje czoło, niemożliwe.
To górne czoło ci teraz wystaje.
Ale mam kask. Nadal to widać?
A ci... No spotka... Teraz nie, jak kucasz, to ci czoło wyskakuje spod...
Ty kuc, kuca, widać mu czoło. O, magic.
Ej. Widać ci włoski. Dobra.
<laughs> Dobra, więc tak, to jest nasza palma.
Teraz po... Kaktus.
Robiłem ją ja.
I w ogóle nie wygląda jak Tetris.
Palma. No w ogóle nie przypomina Tetrisa. Ale człowieku się widział na początku.
Ała, ała, ała.
To jest kaktus. Ma na imię Stefan.
<laughs> Do you wanna fight?
Dobra. Nie wiem, jakoś skomentowałbym zabawnie tą sytuację, ale nie przychodzi do głowy. Zapraszam do mojej... Witam cię w mojej chałupie, wiedz, że mam cię w... No, nieważne.
A i w ogóle przed odcinkiem obalaliśmy mity z Cichym i postanowiliśmy, że sprawdzimy mit, czy można rozwalić obsydian ręką.
A właśnie, właśnie. Ale zobacz, ktoś dowalił tabliczkę w tym czasie.
Kto?
No nie wiem, ktoś walnął tutaj tabliczkę.
Grubson.
Włącz portal. <laughs> Nie włączymy portalu, nie płaciliście z prąd. Poza tym portal za moim domkiem.
Właśnie. Wyłączyliśmy wam portal prąd w chacie. A w ogóle dobra.
Nie płaciliście rachunku jeszcze.
Tu jest taki przepiękny coś.
O, czekaj, barek, dobra.
Port.
To jest nasz taki...
I to jest tak. Ośrodek wypoczynkowy Roxa, wuja i no, Angulara. Cześć, Kornel.
<laughs> No więc, teraz tutaj mamy barek standardowo. Co pan sobie życzy?
Poproszę coś do jedzenia.
Mamy gruz.
Dzięki.
<laughs> Jebnął klocka.
Niech zarośnie.
Patrz. Jakie wykwintne danie.
Panie, <laughs> gdzie pan mi tu zbiera?
No przepraszam, przepraszam. Bang!
Bang, bang. Nie trafiłem, a?
Bang!
Bang, bang.
Ej, tu nie ma jeszcze tych łuków, znaczy tego, wiesz, naprężenia cięciwy.
Co ty dajesz?
Co?
Pokaż mi, pokaż mi.
No, no patrz. Masz tu łuka, bang. I one się nie niszczą.
No co ty?
No. Bajera, nie?
Ale fajne.
Mówię, że to jest najlepszy. Mówię, że to jest najlepszy update. Oddawaj mój łuk.
Ale tutaj można było robić takie, wiesz, takie
O, wiesz, takie karabin.
taką maszynówę, o stary, dobra.
Bang, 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 bang.
Ej, robi się noc, a więc spadamy do mnie! Dobra. Przejdziemy do
Do ciebie? Czy... A dobra, to płyniemy, taka, wiesz, adventure. A masz tam łóżka?
Adventure. Mam łóżko.
O, to chodźmy w kimę u mnie.
Dobrze.
A sobie z ten homa zmienisz tam u siebie już, jak będziesz.
Okej.
Halmen, spałeś kiedyś z kucykiem?
Nie, ale sleep on! You can only sleep tonight!
Ej, ten trzeci wafel tu jeszcze jest.
Wafel! Wafel! A, daj nam spać!
<laughs> Daj nam spać.
<laughs> Bo te panie z dołu ciągle mi walą w stół, a czy te panie z góry ciągle mi walą w stół.
On nie pójdzie spać. Zrobić dzień?
No.
Myk!
A, żem się wyspał, o stary!
Ale mnie coś dupa boli.
<clears throat> Jak zwykle mam <laughs> problem z wyjściem przez drzwi. Dobra. Ej, zamurowałeś ten port, al.
No. No widzisz, jak jestem zły? Nie wiem, coś cię nagle zaczęło lepiej słychać.
Się... Lepiej słychać? Dobrze.
Dobra, czekaj, odpalamy silniczek. Wow, wow, ale mną zarzuciło. Halmen, uważaj! Ja... Kurde.
Mój nowy lakier, skubańcu!
To przepraszam, że śmieję po...
Nagram audiologa na ciebie.
<laughs> Dobra, możemy. Bang, bang, bang.
Nagram na ciebie piosenkę. Zobaczysz, disy.
Pis na cichego za rysanie lakieru. <laughs>
Zarysowałeś mój lakier na aucie mym w Minecrafcie. Boom headshot. Rojo wchodzi ze swoją łopatą i wykopie ci większy rów.
Rów.
Nie wiem, nie umiem freestylować dobrze.
Tego. Aaaa! Kurde, ej, założysz się, że zmieszczę się w tę szczelinkę między tym, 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 tym?
Stary, wiesz jak... Nie zmieścisz się.
Zmieszczę się.
Masz za grubą dupę, <laughs> jesteś grubionasz.
O fuck, zmieściłem się.
Dawaj, płyń, płyń, płyń! Stary, zarzuciło mną!
Płynę.
O, stary!
To jest twoja wyspa?
Ale drifting. Ale drifting. Moja jest taka bardziej wygolona już.
To jest twoja wyspa. No to ta.
Tam jest łódka, tak, to jest moja. Tam jest, czy ten.
Aż się symetrycznił.
No, nie miałem co robić. W ogóle mogę cię poczęstować sztejkiem, bo mam chyba...
O. Nie no. Ach.
Hamuj, dobra.
Ej, wiesz co, zrób dla podkreślenia klimatu, jak będziesz montować odcinek, daj dźwięk pisku opon. I stłuczek.
Dobra, dobra.
<laughs>
<laughs> To jest dobre, mam 2, 4, 6, 6 mięsek.
Więc teraz uwaga, próbka dźwięku stłuczki.
Czekaj, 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 czekaj. I bieg na siebie.
A,
A! Panie! Moja nowa kierownica.
ej, ty basenik zrobisz?
Co?
Zrobię sobie basenik, widzę. Plum. Ból, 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 ból.
No to ma być basenik, tak. A więc tak, bierzemy swoje, a czy moje itemy i próbuję coś wybudować na tym odcinku, czyli dom.
A ja nic nie cheatuję. Dostałeś strzałą w dupę.
O. Dostałem strzałą w dupę.
Lubisz to, nie?
Wow. To będzie piwnica ogólnie, jakby ktoś nie wiedział.
A, zacząłeś od piwnicy, widzę.
Znaczy tak sobie robiłem, tak sobie...
Bo ogólnie ta jama to chyba była naturalnie, z tego co pamiętam.
No tak. Nierówne schody mi wyszły, ale co tam, takie poszkodowane.
Wiesz, to są schody z elementem zręcznościowym.
Ten parkura.
Tak.
Nie ma tak prosto u mnie w chacie.
<laughs>
Albo umiesz parkour, albo nie.
A chyba na Kanciastej Dolinie było coś takiego, że do któregoś domu, żeby się dostać, trzeba było odwalić parkura, nie?
A no racja, racja, no.
Ogólnie ten serwer strasznie mi przypomina Kanciastą Dolinę, nie wiem skąd, takie dziwne wrażenie.
Dobra. A więc...
Ej, wiesz co musimy zrobić?
No co?
Fabrykę kaktusa. Fabryka kaktusa jest punktem kulminacyjnym każdej serii.
Wiesz co, masz bojowe zadanie.
No słucham, pościnać drewno.
Wchodzisz na to drzewo i ciepiesz w tamto drewno, aż tu spadnie na dół i będzie subcio.
O, sobie murzynka widzę, chcesz wynająć?
Nie, po prostu myślałem, nie chcę wchodzić.
To wiesz co, chłopie, mam lepszy pomysł. Wiesz co zrobię?
Synek, bo jak ci ciulno, to ci krew nagła zaleje.
Nie. O matko, nie mogę nic podpalić.
No. Dobra, są pół płot.
Obrazisz się, jak zużyłem jedną sztabkę z żelaza na tudzież zapalniczkę?
Tak, bo miałem tylko dwie.
No to masz zapalniczkę i żelazo.
Dzięki, ale miałem dwa żelaza.
Ja dodam ci jeszcze trochę gruzu w ramach rekompensaty.
O Boże, ale ty miły. O Boże, jaka Minecraft od tyłu jest miły.
Dostałeś kask z diamentu. Idź, jak coś znalazłeś te diamenty sam.
A no racja, dobrze. Ja znalazłem ukryty skarb, a z tego sobie postanowiłem zrobić kask, bo niepotrzebny mi kilof ani nic, więc sobie zrobiłem kask.
Tak, dokładnie. Żebyś w naszej mafii. No nie mogę dosięgnąć tego gówna.
A w ogóle chciałem poznać Roxa Coxa.
Roxa Coxa? Roxu Coxu strasznie rzadko tu gra. Ale w sumie... Nie no, mógłbym do nich zagadać, żeby można było tak nakręcić, tak wiesz, tu gada odcinek. Wiesz, z tym jachcikiem na przykład.
Tu co?
O jest.
No, można zrobić.
Znaczy, o jachciku już mu mówiłem, tylko że nie miałem czasu ogólnie tutaj nagrywać niczego samemu. A że ty tutaj jesteś, nagrywasz, no to wejść tam mogę, nie? Bo ogólnie...
A w ogóle jak się wam podobała ludzie piosenka, pisać w komentarzach, sorry, że ci przerwałem, dokończ.
No, wybiłeś mnie ze zdania, więc tak, piszcie, czy się podoba piosenka, jest zajebista, człowieku. Ale najlepszy był obrazek, który narysował autor, no geniusz po prostu rysował.
Ja.
Słyszałem, że oberwałeś.
Nie. Biłem się z własnym cieniem.
<laughs> Ja, widziałeś pechowego Briana? Wybuchnął śmiechem, zabił 3 osoby.
Co?
<laughs> No zawsze jest ten mem z tym, wiesz, tym pechowym gościem. Pechowy Brian.
Aha, to.
Wiesz, wybuchnął śmiechem, zabił 3 osoby, albo wymieniał baterię w pilocie, wyjebał okorki.
Ej, czemu tu nie mogę postawić? No ja to zrobię takie niby nowoczesne, a stare.
Co to jest? Co to ma być? Studnia?
Kupa.
No bo jeżeli to jest studnia, to od razu ci mówię, rozejrzyj się tam, masz wszędzie wodę, chłopie.
To nie jest studnia, to będzie się zaczynał dom.
Aha, taki myk. I co ty chcesz? Basen? Aha, basen, aha, taki...
Tutaj będzie taki przedsionek, taki tutaj zrobię sobie dróżkę, a dopiero gdzieś odtąd się dom zacznie. To żeby było tak na dwa.
Masz dwie sztuki drewna, masz trochę flinta, ogólnie wyrzucam śmieci. Chcesz kości?
No, może dać.
To wrzucę ci do skrzynki.
Dobrze. Dobra, i gdzieś odtąd... No, tutaj.
Wiesz co, zrób sobie drzewko bonsai.
Odtąd się będzie domek zaczynał.
Tak. A jeszcze będziesz musiał zrobić parking.
Parking.
Jup. No dla łódek oczywiście.
No tak, tak, oczywiście.
Wiesz co, bo zawsze gdy ktoś coś buduje, robi się nudno. Trzeba powiedzieć jakąś historyjkę.
A więc, moi drodzy, słuchajcie teraz bardzo uważnie. Bardzo uważnie. Opowiadaj.
<laughs> Oczywiście.
<laughs>
Widzisz, na przykład pewnego razu sobie szedłem, no nie?
No.
No na skatepark sobie szedłem, pojeździć na deskowrotce. Jakby ktoś nie wiedział, lubię sobie tak spędzać wolny czas. No i idę sobie. No i normalnie, wiesz, nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Idę sobie chodniczkiem jak kulturalny człowiek. No ogólnie nie spotkałem nikogo nadzwyczajnego, gdyby jedna rzecz, która odmieniła ten dzień. To wiesz, taki wiesz, nagły zastrzyk adrenaliny ogólnie i takie pierdol tato. Otóż idę sobie i o
A czy ty wiesz, co powiedział Cichy? A. O mały włos nie wdepłem psią kupę. B. O mały włos nie zauważyła mnie mama. C. O mały włos nie przejechał mnie samochód. Piszcie!